Hej, siema, witam serdecznie. Dzisiaj ze serwera testowego, tak, ruszył testowy, chyba wczoraj bodajże, i mam dla Was do omówienia kilka różnych rzeczy, kilka nowości, małych, bo małych. Ogólnie rzeczy, które mi się dosyć podobają. Jest też jedna dosyć słaba rzecz, którą na pewno poruszę i Was zapytam, co dokładnie o tym sądzicie, ponieważ może być problem dla części z Was. Więc tak, może zacznijmy od tych w sumie fajnych, takich ciekawych rzeczy, więc to, co zauważyliśmy ogólnie z resztą graczy, to są nowe odznaki. Będą to odznaki turniejowe, więc dla zainteresowanych turniejami czy coś takiego bardzo fajne. I dwie odznaki są dla ogólnie graczy i dwie są dla widzów, dla fanów, którzy kupują kamuflaże turniejowe. Jedna za sam zakup i druga za odpowiednią predykcję zwycięzcy kolejnego sezonu ligi. Uważam, bardzo ładne. Możecie sobie ocenić, więc to jest jedna z takich małych rzeczy, którą chciałem na starcie poruszyć. Kolejną z nich jest, uważam, naprawdę banger, ponieważ jestem ogromnym fanem, licznik fragów. To dla mnie to jest taki StatTrak z CS-a. Być może część z Was grała w CS-a, tam na niektórych broniach macie taki licznik killi. Licznik fragów, licznik w tym przypadku zniszczonych czołgów, więc jest to fajna koncepcja. Ogólnie, jeśli ja wiem, Wargaming nie robi, w sensie, to jest jedna rzecz, której bardzo nie rozumiem. Bo dlaczego równocześnie, no, bo to są, wiecie, taka fajny drobiazg, który naprawdę się może spodobać wielu osobom, mi między innymi się bardzo podoba, tylko dlaczego jednocześnie nie rebalansują tej gry? Ja dalej czekam na tę wielką zmianę w 2025 roku. Mam nadzieję, że po wakacjach, jakoś we wrześniu będzie ten wielki, ogromny patch, który rzeczywiście znacząco coś zmieni w tej grze. I tak, to jest właśnie jedna z tych rzeczy, że mamy tutaj taki licznik zrobionych fragów. Ja wam to pokażę. On ogólnie, myślałem, że będzie to działało w taki sposób, że dopiero w momencie, w którym wy założycie ten StatTrak, dopiero wtedy on zacznie wam naliczyć fragi. On działa tak, że on liczy wam fragi już te zaległe. To jest bardzo interesujące, bo mogę sobie zobaczyć na przykład na IS-7, ile przez całą moją podróż z WOT-em byłem w stanie zrobić fragów na IS-7. I ten StatTrak na testowym jest dostępny tylko na IS-7 i na Tesaku. Ktoś zapyta, dlaczego na ISie i Tesaku? A to przez to, że IS jest pierwszą dziesiątką, jaka w ogóle była w World of Tanks, więc chcą pewnie sprawdzić tą mechanikę liczenia tych fragów. Zapewne. Jest jakiś przelicznik pewnie, wiecie, tych liczby bitew, uszkodzonych czołgów, być może statystyki to zbiera, jest to jakoś tam wpisane poszczególnie. Druga sprawa, Tesak jest jednym z nowszych czołgów, więc tam na przykład ja mam tylko 100 fragów, Więc zapewne taka była koncepcja. Więc to jest jedna rzecz. Kolejna to są jakieś tam, z tego co widziałem, można dodać jakieś tam elementy kustomizacji na lufy. Coś mniej więcej takiego, coś Wargaming ogólnie robi jedną rzecz, która już od dawien dawna jest dostępna w innych grach, właśnie tak między innymi jak w CS-ie, bo mikropłatności są ogólnie rządzą grami. Z tego naprawdę można fajne pieniążki pozarabiać, więc zapewne to będzie w paczkach czy ogólnie w takich trybach do zdobycia. Fajne, bo fajne. Ogólnie mi tam się bardzo pod tym względem podoba. Pogram wam troszkę ISem i jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem poruszyć, która mnie osobiście martwi, ponieważ być może część z Was gra na grafice standardowej i grafika standardowa to już nie będzie to samo, co było kiedyś. Już nie będziecie mieli tych samych tekstur. Pytanie, jak to wpłynie, jeśli chodzi o na przykład rozgrywkę, bo to wam będę chciał sprawdzić. Będę chciał sprawdzić, czy będę miał więcej FPS-ów, czy będę miał bardziej stabilne FPS-y. Bo wydaje mi się, że tak, bo to jest taka low grafika. Tylko pokażę wam różnicę, czym to się różni. Więc tak, ja też postaram się pograć na tej poprawionej, w sensie na uproszczonej grafice, ale tutaj macie między innymi filmik, jak to wygląda. To jest ta stara grafika, ta SD taka, której być może część z Was używa. Możecie też napisać, kto z Was gra na standardowej grafice, a to jest standardowa grafika, która będzie teraz. Jest ona znacznie lepsza. Pytanie, jak to żre FPS-y tak porównując, więc to jest jedna rzecz, którą będę starał się potestować. To jest ta stara i to jest ta nowa, więc widać tutaj zasadniczą różnicę, zasadniczy kontrast. Ta nowa grafika, w sensie nowa, ale jakby uproszczona niby, to jest na dobrą sprawę nic innego jak poprawiona grafika, ale z low elementami. Ale poza tym, no, obawiam się, że część osób może mieć delikatny problem z komputerami, zwłaszcza jak ktoś tam, wiem, mam ogólnie widzów, którzy na przykład jeżdżą sobie ciężarówką i używają laptopa czy cokolwiek takiego gdzieś, bo sobie grają w trakcie postoju czy cokolwiek takiego, więc obawiam się, że niektóre osoby mogą mieć z tym problem i będą musieli zainwestować w nowe komputery. Nie wiem, dlatego postaram się pograć bitewki na tej właśnie uproszczonej grafice, by też sprawdzić, jak te FPS-y tam trzymają, więc myślę, że zmienię grafikę i przejdziemy do jakichś bitewek właśnie IS-7. Pokażę wam też przy okazji, jak ten licznik tych fragów działa, no i czy rzeczywiście. Dobra, a więc mamy już bitewkę, troszkę niestety musiałem poczekać, a więc tak, to jest grafika SD 2.0, o ile tak to mogę nazwać. Jeśli chodzi o FPS-y, Na pewno będą stabilniejsze, ale zobaczcie, nic się tu nie da poustawiać. O, to się da. Jakość terenu da się poustawiać, jeszcze to się da poustawiać. Ok, więc jakie rzeczy tam się da poustawiać, ale to wygląda naprawdę bardzo, bardzo porównywalnie do grafiki poprawionej. Co jest bardzo interesujące, muszę przyznać, bo no nie widzę jakiejś bardzo dużej różnicy. Oczywiście w teksturach czy coś takiego, ale FPS-y, szczerze, tracę bardzo podobnie FPS-y w trakcie jakiegoś szybszego ruchu czy cokolwiek takiego jak na poprawionej. Także nie wiem, na pewno to nie działa w taki sposób jak grafika SD ta przedtem. Więc możecie dać znać, co o tym sądzicie. Ja osobiście obawiam się o komputery niektórych z graczy WOTA. Pytanie, czy nie spowoduje to czegoś takiego, no wiecie, albo ktoś będzie musiał zainwestować w lepszy sprzęt, a nie każdego stać, albo sobie no nie pogra w czołgi, albo będzie grał na lagach, albo no nie wiem co wtedy, ale no może być wysoko. Patrzcie, mamy licznik na tym czołgu i postaramy się coś tutaj porobić. Zagram dosyć agresywnie. W sensie chciałem zagrać dosyć agresywnie i dostałem kontrę od lodówki. Klasyczek. <laughs> O kurde, mam jakieś dymy w ogóle z lufy ustawione. Kurczę, jakieś ustawienia mi się odpaliły. Ja bardzo nie lubię tych dymów, powiem wam, ale bardzo dziwnie wygląda ta gra, muszę przyznać, na tej grafice. W sensie chyba nawet bardziej przejrzyście, nie? Myślę, że się zgodzimy, ale to chyba ze względu na to, że ten teren wygląda w taki sposób, jak wygląda. Ale te strzały z lufy... O, Manticora. Na proxy cię spotnąłem, panie kolego. No i co teraz? Dźwięki z gry też wyłączone. Takie stare ustawienia mi ogólnie szczytało, tak mi się wydaje. Manti dałem pesteczkę. Więc dziwnie to wygląda, co nie? Ten wocik, tak? Szczerze, to troszkę <laughs> jak World of Tanks na konsolę? Nie wiem, no jakiś taki feeling mam. Chciałem zagrać agresywnie i dostałem bombę od lodówy. To jest to, kurczę, nie? Że w tych czasach ci, którzy próbują grać agro, ci są karani. Niestety, takich, kurczę, czasów w World of Tanks dożyliśmy, że ci, którzy grają agresywnie, ci po prostu tracą. To jest bardzo duży minus. Moim zdaniem kiedyś to było faworyzowane, że wy podejmujecie ryzyko, a teraz to po prostu was karcą za to strasznie. Ale zobaczcie, jak w ogóle fajnie te zielone można sobie zagrać zresztą, jeśli chodzi o ISA 7. Bo można zająć te wszystkie nasypy, można powypychać, więc akurat ta część mapy jest stworzona pod takie czołgi jak IS-7, wiecie, jakieś 430U, coś ogólnie w tym stylu. Tą lodówkę ja myślę, że dopadnę jeszcze. Chciałbym dopaść zawodnika, zemścić się za to, że mi dał takiego one-shota, bo bolało to. Naprawdę to bolało. Ci ludzie na tym testowym jeżdżą jak totalne łabagi, to muszę przyznać, że nie, no zapewne to są ludzie, którzy nawet nie mają dziesiątek na swoim koncie. Testują sobie, ale spoko, nie?
To tak nie robił, że tak powiem. Chciałbym fraga zrobić jakiegoś, bo testuję sobie ten licznik. No i przydałoby się coś, kurczę, podobijać, powiem wam. Więc może poczekamy za killem. O, dobitka, zobaczcie. Nie, chwila. Aha, bo ja nie dobiłem. O nie, ale się najgorzej złożyło. No będę musiał zagrać kolejną bitwę. No bitwa bez fraga akurat tak się trafiło, ale skupiłem to się troszkę na tej grafice. Możecie dać znać, co o tym uważacie, bo to jest akurat taki temat, o którym może być głośno w najbliższym czasie. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, jakiś kwadracik mi się pojawił. No, chyba ta grafika, mimo że SD to nie jest jakoś najlepiej <laughs> dopracowana, to muszę przyznać. I mamy opuszczenie bitwy. Okej. Mam nadzieję, że mnie nie wyrzuci, że to nie będzie na tyle ze serwera testowego, ponieważ nagrywam to dosyć późno, bo nagrałem to o 23:35. Ale chyba nie. Dobra, jest okej. Jakoś bardzo długo mnie wczytywało. Zobaczcie. 3600 spota. Ciekawe, co? Taka zagrywka agresywna. Mogło to się skończyć naprawdę tragedią. Ej! Ziomek z klanu Multiego. Nie no. Klan Multiego mnie dominuje. Co to jest? Jakaś konkurencja YouTube'owa chyba. No, nawet nie wiem, czy to jest klan Multiego, ale troszkę tak brzmi z nazwy. Dobra, lecimy z... Dobra, mamy kolejną bitewkę. Tym razem dał na fiordy. I na fiordach ogólnie można fajną zadymkę z Lecisem. Więc sam się zastanawiam, gdzie bym chciał pojechać. Ogólnie gdybym zagrał w Plutonie potrójnym, myślę, że pojechałbym w górę i po prostu tą flankę będę tam do odciny przeczyścił. W tej sytuacji nie wiem, czy ewentualnie nie wjechać w wodę, ewentualnie wjechać na hila. Akurat wjechanie na hila może kosztować mnie zebranie dużej ilości uszkodzeń, ale jest serwer testowy, nie wiem, ogólnie zobaczymy. Myślałem początkowo, czy naprawdę góry nie jechać i nie wlecieć tam w te lighty tymi 7. No to jest taki czołg, że on sobie w Magiki to lubi wlecieć, akurat wjechać. No licznik fragów, jak widzicie, nieruszony, bo nie było żadnego killa w poprzedniej bitwie. Może teraz to zmienimy, zobaczymy, ale ta grafika, nie wiem, nie różni to się niczym. Jakby poprawiona, to jest jakby poprawiona, ale z teksturami terenu czy wszystkim na zero po prostu. W sensie to mi to przypomina, bo grałem kiedyś z teksturami na zero i to jest naprawdę identyczne. Dobra, próbuję na chwilę. Ryzykujemy. Jest mnie nie przestrzeliło. W sumie klasyczny serwer testowy. <laughs> Muszę przyznać, klasyczny serwer testowy. Wjechałem sobie na heala. Nie róbcie tego raczej na randomy. Nie polecam w sensie takiej taktyki. Może być to bardzo ryzykowne i niemiłe. Myślę, że spotnę coś. Nie udało się. Niestety. Może spotnę TDK jakiegoś, czy coś takiego. No już wjechali. Ale to jest problem, bo udało im się już wjechać. Także niefortunnie to już. STRV ma spota, Heavy ma spota.
Uuu, ale tam petarda poszła na banie. O, ho, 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 ho. Mocne to było akurat. O, bezetka. A pan kolega gdzie się wybiera? Gdzie on jedzie? Na ryby? Wycieczka na ryby. Też mocne. Mausi wjeżdża. Stara się chyba szukać pyszczału na mnie. Teraz zobaczcie, że nie no, jak Isem już tutaj wjechałem, to z takiej pozycji powiem wam, że tutaj no naprawdę ładne wynoszenie tych bocików mogę robić. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Muszę przyznać, bardzo mi się to podoba. Popykać można. PZ na spocie. Problematyczne może być to, że zaraz mi w bazę wlecą, więc no nie podoba mi się to do końca. Ale na dobrą sprawę to też my im możemy wlecieć w bazę. Ja nie wiem, czy my w pogoń nie pojechał, w sensie za tymi czołgami, które teraz mi w kapo wlatują. Nie wiem, czy... Ojoj, oj, ale się dingłem niefortunnie. Oj, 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 karamba. Postaramy się go dobić. Dobra. Zaraz zobaczymy, czy licznik mi się zaktualizuje. Zaktualizowało mi się, więc zobaczcie, że mamy, słuchajcie, było 1371, jest 1370, więc działa. Licznik działa. Tak jest. Spoko sprawa akurat. Ja to lubię takie rzeczy, takie wiecie, future jakieś tam delikatne, tutaj jakieś nawierzchni na czołg. Na przykład, nie wiem, czy pamiętacie taką grę, w sensie pamiętacie, no to jest nowa gra stosunkowo, więc ale pewnie bardzo dużo osób z was nie grało. Jak to się nazywało? Project Cold War, to tam na przykład na czołg były takie nawierzchni. I bardzo dużej części osób mi się wydaje, że to by się nie podobało, ale ja lubię takie rzeczy. I na przykład, wiecie, no nie każdy by musiał to mieć, ale ja osobiście bym chciał mieć różne właśnie takie dodatki do czołgu, bo ta gra i tak, i tak nie jest realistyczna, no. Jakby wiecie, jak to wygląda, nie? Także no, podobałoby mi się to. Fajny taran, 430 U. Pojedziemy teraz z bazę bronić. Ja mam ogólnie zestaw na IS-7 taki dosyć szybki, ponieważ to jest i7 wrotkowy, jak mogliście zauważyć. Więc taki typowo sportowa jechaneczka. Dziwnie się gra na tej grafice. Naprawdę nie wiem, czy będę w stanie się przyzwyczaić teraz do tej klasycznej poprawionej, ale mega dziwna sprawa. Kolejna pesteczka. No i ziomek w garażu. Jeszcze proces. Aha, bo chłopie, serwer tostowy i dwa mousy jadą się topić. Nawet nie zauważyłem tego. Muszę przyznać. Dobra, prawy, lewy. Aha, ja ogólnie mam prawy pod przyciskiem E. A tutaj jeszcze mam stary zapisany, który miałem pod prawym przyciskiem myszy. Więc nie jestem przyzwyczajony. Muszę przyznać. Chciałem go dziabnąć tak troszkę. Nie udało się. No, pesteczka. Nie gra się źle na tej grafice. To muszę przyznać.
Powiem wam, nie patrzyłem teraz na stabilność FPS-ów jakoś dokładnie, więc możecie mi napisać, czy one jakoś specjalnie dropiło, ale nie odczuwałem tego, więc no na pewno jeśli chodzi o te ustawienia, no ma to mniejsze wymagania niż grafika poprawiona, co nie? Tylko pytanie, czy ma to mniejsze wymagania, jeśli chodzi do grafiki standardowej, tej SD poprzedniej, która ma zostać właśnie zmieniona. Więc to jest pytanie, czy jest aż taka duża różnica, czy jest to na tyle dobrze zoptymalizowane, że nie będziecie czuli żadnej różnicy. To już jest taka kwestia, ja nie grałem na grafice SD, więc będziecie musieli mi to sprawdzić, czy powiedzieć, czy ewentualnie w momencie, jak ta gra wyjdzie. Pytanie, czy ktoś z Was grał na serwerze właśnie testowym. Jeśli ktoś grał, to naprawdę bardzo bym prosił, żeby mi napisać taką różnicę, między innymi, czy czujecie jakieś większe spadki FPS-ów. Najbardziej to się tyczy tych ludzi po prostu ze słabszym komputerem, załóżmy, co grają tam w 100 FPS-ach na standardowej grafice, czy jest jakaś duża różnica. Z tego, co ja też zauważyłem, akurat na serwerze testowym, jakaś ta normalizacja jest lepsza, muszę przyznać, i stabilniejsze są te FPS-y niż w normalnym wocie, więc na dobrą sprawę zobaczymy, czy odczujecie dopiero jak to wyjdzie zapewne, o ile to wyjdzie. Ale na to wygląda, że będzie to po prostu wypuszczone w kolejnym patchu. Nie było napisane o tym, być może Wargaming nie uważa, że to jest jakaś znacząca zmiana, ale obawiam się, że dużo osób może ucierpieć na tym. Zobaczymy, szczerze. Mam po prostu nadzieję, że optymalizacja będzie wystarczająca. Zagram jeszcze jedną bitwę i myślę, że będzie. Dobra, mamy już bitewkę, rzuciłem na mapę Tundra i na mapie Tundra ogólnie ja raczej bym rzeką pojechał. Wiecie, tak tutaj tędy, zjechał sobie tutaj i grał stąd. Ale myślę, czy nie zrobię czegoś takiego bardziej crazy, tylko nie wiem co. Jak nie wpadnę na jakiś fajny pomysł, to chyba i tak tam rzeką pojadę. Myślałem przez moment, czy nie jechać heala. Akurat, bo wiecie, i7 jest szybki. Być może nawet bym dojechał przed jeszcze przestrzałem hateków. O, jest to jakaś myśl, ale chyba rzeką pojadę. Lubię tam grać. Jest to ryzykowne, tak w pierwsze tempo, w pierwszy moment, w pierwsze kilka sekund jest to bardzo ryzykowne i raczej nie jestem fanem, w sensie raczej nie polecam wam tego robić. No chyba że na własną odpowiedzialność ewentualnie. Ale raczej bym się jakoś zatrzymał, postrzelał sobie z krzaczka, być może jakiś tam damage, zobaczył się rozjadą i wtedy sobie zajął tą rzekę, bo naprawdę to robi ogromną, ogromną różnicę. Zwłaszcza w momencie, w którym wasza drużyna wygrywa heala. W momencie, jak wasza drużyna wygrywa heala, to fajny wywóz tam bardzo można zrobić, to muszę przyznać. Ponieważ wy z tej pozycji farmicie wszystko, co stoi pod tą górką. I to jest niesamowicie mocne. Muszę przyznać. Interesuje mnie, czy ta lodowa będzie mi chciała oddać. Ale na ten moment bardzo fajnie współpracuje. Nie gra się źle na tej grafice. W sensie, ale to jestem ja, co nie? Ja, czyli... No, mam komputer.
całkiem dobry. Nie powiem, że najlepszy, bo akurat ze względu na to, że streamuję i ze względu na to, że grałem w tych 240 FPS-ach, no i na 240 Hz, no to chciałoby się więcej i bardziej stabilne FPS-y. Więc to jest jedna z takich rzeczy, nad którą zastanawiam się, czy nie zrobić sobie upgrade'u komputera. Ja ogólnie uciekam. Dlaczego uciekam? Zobaczcie, że mógłbym porobić tego ST2, tylko że w momencie, w którym ta 705 by na mnie zjechała i robiliby mnie we dwóch, no myślę, że już nie byłoby tak fajnie, więc uciekłem. Uciekłem tutaj, ale chyba tutaj się kończy mój żywot, tak mi się wydaje przynajmniej, że będzie naprawdę dyntka. Ten się odbił, ten już się nie odbije i to jest problem. Ten ziomek już raczej się nie dingnie. Staram się i jednego, i drugiego do sklejki brać, maksymalnie lufą blokować, ale no, <laughs> wiecie, na dwóch. Czemu ja dostaję turecki 1v1, powiedzcie mi? No, nieuczciwa jest taka waleczka. Dobra, jeden porobiony. Teraz weźmie kolejnego do sklejki. No i tak sobie będę skoczyć. Akurat i7 jest mistrzem sklejania. Zobaczcie, że działem im blokować mogę. On ma bardzo ciężką pechę. Ja się staram, że się odkleję. Dam mu pesteczkę i znowu go biorę w sklejkę. I ziomek nie jest mi w stanie dać pechy. W sensie, wiecie, lepsi gracze, czy jest parę sztuczek. Akurat tutaj jestem zaskoczony bardzo, to muszę przyznać. Bardzo możliwe, że mi... No kolega był podbity i mu dupka się podbija delikatnie, więc miał delikatnie łatwiej. To muszę przyznać. Ale teraz blokada poszła bardzo ładna. Na bardziej uczciwym <laughs> terenie, jakkolwiek by to nie brzmiało. Na bardziej wyrównanym, bo tak po prostu był wyżej i chyba za wysoko działo wkładałem. Gdybym delikatnie niżej celował, to prawdopodobnie bym to zablokował. W sensie na pewno bym to zablokował. Ale no, porobieni. Dwójka bocików złożona, więc całkiem fajnie, no. Sklejka jest, nie powiedziałbym, że jakaś bardzo ważna, kluczowa, ale się przydaje. No w takich sytuacjach, jak takich bocików złapiecie, to po prostu jeden do sklejki, drugi do sklejki i tyle. Ale kluczowe było to, że sobie uciekłem stamtąd i no też poczekałem na pomoc, co nie? Fajnie, że to WZ przyjechała, a nie było takiej sytuacji, że stałbym w tym miejscu i jeden by mnie z tej strony sfarmił, drugi z tamtej. No nie miałbym wystarczającego firepowera, nie? By ich złożyć. Po prostu o to chodzi typowo. O, jest V-ek. Nie czuję też jakichś dropów FPS-ów, to muszę przyznać. Ale właśnie to jest kwestia tego komputera, nie? Pytanie, jak tam to będzie się zachowywało, jak już to wyjdzie. Tutaj zdecydowanie ginę.
Myślę, że już nie ma szans. Chciałem mu dać traka. No i niestety Minotauro w plecy. Także taki to odcinek. Mam nadzieję, że informacja taka spoko. Chciałem nagrać o tym serwerze testowym. Ogólnie spodziewałem się o znacznie większej ilości zmian. A tutaj tyle, co dostaliśmy tam jakieś bzdety. I najciekawszą rzeczą jest ta grafika. W sensie najciekawszą, no taką. Jest to taki dosyć ciężki temat, muszę przyznać, nad którym sam się zastanawiam, rozkminiam, jak to będzie wyglądało. Więc jeśli testowaliście, dajcie znać, co ogólnie o tym uważacie, też dajcie znać, czy używacie grafiki SD. Ja tam wiem, że niektórzy narzekają, bo są też ludzie, którzy na przykład gram ogólnie z Frankiem w teamie, znacie Franka z odcinków i Franek gra turniej na standardowej grafice i już no nie będzie tak w stanie się fajnie bawić, także to są takie rzeczy, że nawet ci lepsi gracze, niekiedy turniejowi, też grają na tej low grafice, bo po prostu preferują, wiecie, mniej rzeczy, która was rozprasza, mniej różnych takich efektów, więc jest to fajne. Wiem, że sporo osób, akurat jeśli chodzi o taką scenę turniejową, gra po prostu na standardowej grafie, więc to jest jedna z takich rzeczy, która mnie martwi. Dobra, dajcie znać, ja dziękuję za odcinek, trzymajcie się i miłego, siemano.